Bez względu na wszystko musisz myśleć o swoim celu. Musisz mieć ten cel, tą wizję i myśleć o celu, do którego zmierzasz. W życiu, wiadomo, zdarzają się różne sytuacje trudne, utrata pracy, problemy prywatne, ale musisz cały czas myśleć o celu. Myśleć o tym, co sobie zaplanowałeś i osiągnąć to, zdobyć to mimo przeciwności losu. Nie pozwól sobie zabrać właśnie przez problemy dojścia do swojego celu. Musisz myśleć konsekwentnie. Właśnie dlatego dochodzi się do celu, pokonując te wszystkie problemy i odsuwając je na bok. Kiedy jadę na trening i jestem na treningu, nie myślę o tym, co mam do zrobienia innego w życiu, jakie problemy muszę pokonać, co muszę przełamać w swoim życiu, tylko myślę o treningu. Dopiero później mogę usiąść spokojnie, pomyśleć, co ze wszystkimi rzeczami zrobić. Myślcie o celu, bądźcie konsekwentni i dążcie do niego na maksa. Jeżeli wziąłeś sobie za cel zrobienie dobrej formy, wystartowanie w zawodach, to choćby nie wiem co, dążysz do tego. Za wszelką cenę po trupach. Niestety, taka jest kurczę prawda. Jeśli chcesz coś osiągnąć, musisz iść po trupach. Musisz iść do celu po trupach. Nie ma czegoś takiego jak półśrodki, na spokojnie, delikatnie. Żeby coś osiągnąć, trzeba w cudzysłowie wylać krew. Ja jadę po swoje. To nie koniec jeszcze serii. Żeby się pobudzić, najlepszy jest dropset. Jazda. Jazda. 7:30 to nie problem. 20 to też nie problem. Trening trzeba zrobić, bez względu o której porze.
I o to chodzi właśnie. Tak to ma być czuć. Spompowana klatka piersiowa, o to chodzi. Myśl o celu. Nie poddawaj się. Nigdy.